Porwana teściowa. Dzwoni telefon, facet odbiera i słyszy.
Porwaliśmy twoją teściową. Okup wynosi 500 000 złotych. A jak nie dam wam kasy? To ją sklonujemy.
Patrz, to ja. Idą dwie nietrzeźwe koleżanki ulicą. Jedna pokazuje palcem na wysoki blok i mówi. Widzisz tamten żółty blok?
No tak.
A widzisz ten balkon na trzecim piętrze, gdzie się pali światło?
Tak.
To jest moje piękne mieszkanie. A widzisz tamtą blondynkę, co całuje mojego męża?
Widzę.
To ja.
Facet żył na bezludnej wyspie ze świnią i psem. Po 2 latach poczuł zew natury. Postanowił, że dobierze się do świnki. Ale nie mógł tego zrobić, bo ciągle pies go gryzł w nogę. Rzucał patyk daleko, aby pies pobiegł po niego, ale pies był taki szybki, że to nic nie dawało. Pewnego dnia, idąc sobie z psem i świnką po plaży, zobaczył, że ktoś się topi. Popłynął do tej osoby i ją uratował. Okazało się, że to piękna blondynka ze świetną figurą. Kobieta mówi do faceta:
Uratowałeś mnie. Zrobię, co zechcesz.
Facet myśli chwilę i mówi: weź tego psa i idź z nim na spacer. W szkole nauczycielka pyta Jasia.
Jasiu, dlaczego masz takie same błędy, co twój kolega z ławki obok?
Proszę panią, bo mamy taką samą nauczycielkę. Mamusiu, dzieciaki w szkole śmieją się ze mnie, że dużo jem.
Synku, nie przejmuj się nimi, ale jedz szybciej zupkę, bo mi wanna potrzebna.
Pani pyta Jasia.
Jasiu, jakiego znasz największego lenia?
A kim jest leń?
To taka osoba, która nic nie robi, tylko stoi i się patrzy, jak inni pracują.
A, to moja nauczycielka od matematyki.
Jaś z Małgosią wybrali się w góry na wycieczkę. Na cały tydzień zamieszkali w górskiej chatce. Ale że było bardzo zimno, to Jaś poszedł po drewno. Gdy wrócił ze skrzynką drewna do chaty, od progu mówi:
Kochanie, jak bardzo zmarzły mi dłonie.
Małgosia na to.
To włóż mi je między uda i się ogrzeją.
Drewna nie starczyło na długo i Jaś musiał iść kolejny raz. Gdy wrócił, mówi:
Małgosiu, ale zmarzły mi dłonie.
Małgosia wkurzona tą sytuacją mówi:
Może niech w końcu zmarzną ci uszy.
80-latek przyszedł do lekarza na badania nasienia. Lekarz dał mu słoik i kazał przynieść pełen na drugi dzień. Dziadek przynosi pusty słoik, a lekarz się pyta: Dlaczego pan przyniósł pusty słoik? Przecież miał go pan napełnić. Wie pan, próbowałem lewą ręką i nic, prawą ręką i też nic. Żona też próbowała, raz prawą, raz lewą, ale też nie dała rady.
Sąsiad z sąsiadką przyszli mi pomóc. Na początku próbowała sąsiadka dwoma rękoma i nie dała radę. Sąsiad próbował też raz lewą, raz prawą, aż zrobił się cały czerwony i nie dał rady. Zawołaliście sąsiadów? Tak, ale wszyscy się mega starali. Wielokrotnie każdy z nas próbował, ale za cholerę nie mogliśmy otworzyć tego słoika. Sytuacja w szpitalu. Kobieta zaczyna rodzić. Przychodzi do niej doktor i mówi: mam dla państwa propozycję, mamy eksperymentalny lek. Są 3 zastrzyki. Gdy pani weźmie pierwszy zastrzyk, to ojciec dziecka będzie czuł 50% bólu. Po drugim zastrzyku 75% bólu przejdzie na ojca, a po trzecim zastrzyku ojciec przejmie 100% bólu.
Okej, zgadzamy się. To proszę podać mi te zastrzyki.
Poród się zaczął. Lekarz podał pierwszy zastrzyk kobiecie. Jej ból zelżał o 50%. Facet stoi z uśmiechem na twarzy i nie czuje bólu. Lekarz podał drugi zastrzyk. Kobiecie ulżyło o 75%. Facet dalej stoi i nic mu nie jest. Kobieta dostała trzeci zastrzyk. Ból całkowicie ustąpił. Kobieta urodziła dziecko. Po 2 dniach wyszli szczęśliwi do domu. Jadąc samochodem do domu, mąż mówi do żony: zobacz, Helenka, u nas na trawniku leży martwy listonosz. Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Jaś namiętnie obmacuje jej plecy.
Jasiu, co ty robisz?
Szukam piersi.
No przecież są z przodu.
Tam już szukałem. Facet łowi ryby nad rzeką. Podchodzi do niego jakiś gość i pyta: widział pan taką ładną kobietę z dużym biustem ubraną w mini spódniczkę? Tak, widziałem, ale już jej nie ma. Dziękuję, biegnę, może ją dogonię. Nie sądzę, dziś nurt rzeki jest bardzo mocny. Stoi Jaś z Małgosią i ich 6 dzieci czekają na autobus. Po kilku minutach podchodzi do nich niewidomy facet i czekają razem. Przyjeżdża autobus, ale kierowca mówi, że jest tylko 7 miejsc. Tak więc wszyscy się nie zmieszczą. Małgosia wsiadła z dziećmi i pojechali. Jaś ze ślepym dziadkiem poszli pieszo. Po 10 minutach spaceru Jaś odwraca się i mówi: czy nie może pan na koniec tej drewnianej laski nałożyć gumki, bo tak mnie to stukanie wkurza, że za chwilę nie wytrzymam. Synku, gdybyś ty na swoją laskę nałożył gumkę, to teraz byś jechał autobusem.